Rozgość się w przestrzeni Nawi. Miło mi, że tu jesteś. Być może to czytanie będzie właśnie dla ciebie. Weź głęboki oddech, otwórz serce i pozwól, by to przesłanie spotkało cię dokładnie w tym momencie, w którym tego potrzebujesz. Zapraszam do słuchania. Co nowego idzie do lwa? Tarot odpowiedział królem Pentakli, kapłanem i umiarkowaniem. Król Pentakli to stabilizacja materialna i bezpieczeństwa. Do lwa przychodzi energia stabilności i obfitości. Król Pentakli to ktoś, kto osiąga sukcesy zawodowe, potrafi zarządzać finansami i daje innym poczucie bezpieczeństwa. Nowością będzie więc okres większej pewności w sferze pracy i finansów, a także możliwość wejścia w relacje z osobą odpowiedzialną, dojrzałą i solidną. Kapłan to tradycja, wartości i nauka. Po materialnym fundamencie ta karta oznacza, że będzie to nowa energia dla lwa i umocnienie w wartościach. To może być wejście w coś bardzo formalnego, związek, współpracę w instytucji, naukę pod okiem mentora albo czas duchowego rozwoju. Lew, który lubi działać sam i w blasku, teraz dostaje lekcję współpracy z zasadami i z tradycją. Umiarkowanie to harmonia i cierpliwość. To karta równowagi i zdrowego tempa. To nowa energia spokoju, uzdrawiania i znalezienia złotego środka. Lew może nauczyć się, że nie trzeba wszystkiego zdobywać szybko i spektakularnie. Czasem stabilność i cierpliwe działanie dają najlepsze efekty. Co te karty oznaczają w sferze miłości? Król Pentakli to stabilny partner albo wejście w relację, która daje poczucie bezpieczeństwa. To energia dojrzałości i odpowiedzialności. Kapłan możliwe formalizowanie związku, ślub, zaręczyny, poważne zobowiązanie. To także pogłębianie więzi na poziomie wartości i duchowości. Umiarkowanie to harmonia, uzdrowienie i równowaga. To relacja, w której uczysz się cierpliwości i wzajemnego dopasowania. W sferze zawodowej król Pentakli to sukces materialny, stabilizacja finansowa, możliwy awans albo wejście w rolę lidera. Kapłan to praca w instytucji, zgodnie z zasadami, albo uczenie się od kogoś bardziej doświadczonego. To także energia certyfikatów, formalnych dokumentów i nauki. Umiarkowanie to równowaga w pracy, umiejętność współpracy i cierpliwego budowania kariery krok po kroku. Podsumowując, w miłości stabilny, dojrzały związek, który może wejść w etap formalizacji i harmonii. W pracy sukces finansowy i zawodowy, ale w strukturach i w równowadze. Jeżeli chodzi o duchowość, to nauka cierpliwości, równowagi i połączenie duchowych wartości z codziennością. Co nowego idzie do lwa? Stabilizacja, dojrzałość i równowaga. Zamiast porywów i dramatów czeka cię spokojny, stabilny rozwój w każdej sferze życia.
Dziękuję Ci za to, że byłeś ze mną do końca tego czytania. Jeśli poczułeś, że te słowa były dla Ciebie ważne, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Będziemy mogli spotykać się częściej. Twoja obecność ma znaczenie. Niech Ci się darzy.